Jesteśmy na oficjalnych obradach Rady Gminy. Usłyszeliśmy na Pani wniosek opinii oficjalnego organu Rady Gminy Komisji Rewizyjnej dotycząca bezprawność. W dalszym ciągu podtrzymuję swoje pytanie o źródło bezprawności z podaniem przepisu, aktu prawnego, nazwy, adres publikacji, który jest źródłem bezprawności. Temat bezprawności już był przerabiany wielokrotnie. Opinię prawną od mecenasa Maćka Bojanowskiego pani otrzymywała w tej materii. Były niekorzystne dla twierdzących o wcześniejszych bezprawnościach i myślę, że były przekazywane radnym. Natomiast w kontekście fałszu intelektualnego, który tu był podnoszony, fałszerstwa, ja mam prośbę. W kontekście dobrej współpracy i uniknięcia tych sytuacji, bo one są nikomu niepotrzebne, to chyba się zgadzamy wszyscy. Dzisiaj w sekretariacie wójta złożono Rady Gminy Słupno Piotr Rzewuski projekt statutu Młodzieżowej Rady Gminy Słupno. I nie byłoby tym nic dziwnego, gdyby nie to, że to pismo jest niepodpisane. To trudno mi uwierzyć, że pan radny świadomie składał anonim.
No to faktycznie, przepraszam. Tak, przepraszam, musiałem złożyć.
Ale idźmy dalej. Na każdej stronie są odręcznie naniesione poprawki. Słupno, współpracować.
Dlatego, że polskie znaki mi nie wyświetliło, wie pan.
Ale panie radny, kodeks postępowania nakazuje, by przy każdej poprawce parafować ją.
Ale czy mogę, przejdźmy do sprawy Słupno i mamy jeszcze komisję.
Ja nie chciałbym później zarzutów, jeśli mogę, pani radna,
Panu to podpiszę.
Ale panie Kodziej, bardzo prosimy, żebyśmy mogli pracę.
jeśli mogę, dobrze, nie przerywałem wcześniej. Chciałbym uniknąć zarzutu fałszu dokumentu przez wójta, bo to nie jest parafowane. Więc chciałbym do wnioskodawcy zaapelować, żeby zaparafował te poprawki, że na znak tego, że pochodzą od wnioskodawcy.
Proszę bardzo dać mi podpis, jeszcze tylko podpiszę.
Ale to jest złożone, bardzo proszę, być może drugi oryginał złożyć dobrze, bo to już wpłynęło do nas. Więc nie będę dysponował oryginałem.
Wie pan, pan wyśle do mnie wezwanie do usunięcia.
Więc to jest na temat współpracy. A najlepsze jest uzasadnienie, szanowni państwo. Rada Gminy Słupno pozytywnie przyjęła inicjatywę młodzieży.
Ale
Proszę, pan Rzewuski.
ja bardzo.